Jak zwykle witam serdecznie. Trochę się przejaśniło, bo naprawdę padało, było brzydko. Spróbujemy to towarzystwo ruszyć. Jeden gołębnik posprzątałem. Jeszcze jeden przede mną. <clears throat> Także lecimy. O, się przewrócił sprzęt. Życie nie pierwszy raz. Widzę u sąsiada otwarte klepią, nie wiem. Nie ma go chyba, bo już by zgonił. Otwarte latają. Dobra, nieważne. Jak zwykle już się porozrywały. O, życie. Nie potrafią razem chodzić w kupie. No to mi dużo ludzi tłumaczy, że to świeże gołębie. W przyszłym roku będzie lepiej. Mam nadzieję, że to prawda. Ale do przyszłego roku <clears throat> to myślę, że to będzie jeszcze następne 2-3 loty doniesione. Na pewno będzie przyniesiony jeden w grudniu. Bo już się umówiłem, także przy okazji od razu pozdrawiam Adama. Weźmie się troszeczkę. Tam jest 50 ciemnych, ze 40 jasnych. Także bez koków. Od koków się odchodzi. Jakieś białaski, no to jak najbardziej. To dla mnie to nie kok, tylko laleczki. No i góra. Nie wiem, białki nie widać. Przynajmniej na tej łapie jeszcze.
Ale ładnie, ładny pułap złapały. Miło się patrzy. <clears throat> Na dachu o, jest jakiś sroka jakaś sobie usiadła. No nie zauważyłem. Życie, tam się dobrze trzymają kupy. Przynajmniej na razie, do czasu, kiedy trzeba usiąść. I tutaj jest 15 takich wariacików, jak ja to mówię. Także nie, no trochę się te chmurki podniosły. Jak się patrzy na tego fejsa, na te grupy, to ile poszło ludziom gołębi, to już w głowie się nie mieści. A tu proszę, całe niebo. Pojedynek. Praktycznie bez wiaterku. <coughs> Ładnie wysoko. I w kupie tu jest powiedzmy 30, tu 20, to 3,5 paki się trzyma. Przynajmniej na razie do czasu, <laughs> kiedy będzie czas na siadanie. Będzie czas na siadanie. A dzisiaj otworzymy budy. Zobaczymy, czy z otwartymi budami będzie lepiej to siadało. No co mi zależy. Raz tak, raz tak. Próbuj. Tym jasnym dzisiaj posprzątałem już. I ta sroczka, no nie chce polatać ona sobie. Coś tam się stało. Ale nie widziałem, żeby coś wichrowało, tak, bo inne jakieś. Nie, no normalnie wszystko. Tylko chęci brak. Ładnie tam kręcą. Chyba te 20 się wwaliło. Nie, już się rozerwało, już pochwaliłem. Tam ze 350 sobie ładnie chodzi. <coughs> No ale dosiady też muszą być. Spadochroniarze. Przytrzymamy troszeczkę. Niech prostują.
No i się rozdmuchał sroczka. Kasztan, spancer. Różnie to nazywają. Mają chęć, tamte tak. Tam słoneczko i troszeczkę bury. I mogłyby być plecy. I tak myślę, że będą wcześniej czy później. Dobrze chodzą. Ziarka do bólu. Także <clears throat> mówię, tą setkę przyniosę, nie wiem ile to będzie, ze 100, może ze 120. To będzie już taki locik do wiosny. To wszystko praktycznie w parach. Jest tam sporo żałobnika, sporo jasnego. Najwięcej ciemnego. Zero Budapeszta, to dla mnie jest najważniejsze. Zero Budapeszta. Rozwaliłeś. Łapać się tam, żeby to ładnie wyglądało. O, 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 o. Te 42 też będzie tu chodziło. Z tych 42 będzie 2. Nie no, z 42 liczę z 6. Powinno zostać. Klepać. No, klepać. Uczyć się schodzić ładnie śrubką. Lubię tak przez łeb na krótkie skrzydełko. Cyk, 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 ale on tego nie potrafi. Nauczą się. Nauczą się, muszą się zgrać. Sąsiadów nieraz mi się podoba, jak tak łapie. Z tego pułapu 4 kółka i 15 sekund i wszystko jest w dachu. No i może jest pancer chodzić w górze. Ha! Nie ma. Przyjdzie czas, zaraz będzie się działo. Jeszcze chwilę.
No, ale będzie ochrzan za samochód, bo postawiłem, a tu bomby lecą, muszę go zaraz jechać od razu myć, bo żona bardzo nie lubi, jak jest <laughs> zabombowany. Ale nie ma tak jak po każdym gonieniu jest z 10. Może raz jest więcej, raz mniej, ale około 10 jest za każdym razem. Nic jeszcze nie usiadło? Nie. Spróbujemy jeszcze chwilę, czy sobie polatałem. No to wygląda, jakby było ich 70 w tej kupeczce. Jak się tak z dołu patrzy. Nigdy bym nie uwierzył, że to jest trzy paki. Ponad. Ze 360, 370. Bo jeszcze czwóreczka jest z przodu. Może nie duża, ale jest. Może 410. Nie liczyłem, może 405, może 401, ale czwórka jest. Słychać już skrzydełka. Z chodzenia jestem zadowolony. Jeszcze by tak usiadły to. <laughs> Od razu jedziemy z konopią. Każdemu po łyżeczce konopi. No i drobnego do bólu. Bo już dzisiaj nie będą więcej ganiane. <clears throat> O, chciałbym tak zgonić samemu, jak będzie te 42 sztuki puszczone. Pierwszy, drugi, trzeci raz. Żeby tak o, bez ścineczki. Wiadomo, nic z tego nie będzie, bo to są zwykłe doklejki, tam łapańce, srańce. Ale tu nic tego gołębia nie trzyma. Wiadomo, przyniesie się o tak teraz, koniec grudnia, dobiorą sobie pałki, półki, ze 3 tygodnie pod zaciąg, ze 2 tygodnie się pobawić w rozpuszczanie, dać jajka, niech się przemnożą i na jesień, czy na jesień, w maju zobaczyć, co one potrafią, ile złapią, to złapią. A te oczywiście cały czas, nie patrzeć na jajka młode. Te 4 paki niech się ogarnia.
Nie chcę położyć, potem będą lały, a mają, chciałbym, żeby weszły. To one tutaj narozrabiały. Myślałem, że to już jastrząb jakiś. Taki bałagan się zrobił. Ale nie było skąd na razie przynajmniej. A bije już u nas bardzo. Chyba u wszystkich już się nauczył. Przychodzi jak do restauracji. Zobaczymy, jak usiądą przy otwartych drzwiach do budy. To taki eksperymencik. Już zmieniły skrzydełko, z drugiego skrzydła lepiej siadają. Czy one w ogóle słabo siadają, ale... No i chyba czas położyć, zobaczyć, co tu się będzie działo. Dobrze. Mogło być trochę jeszcze lepiej, ale jest dobrze. O, słyszałem, jak w dach waliły <laughs> bomby. Będzie sprzątanie. Były naprawdę, już nie mogłem trzymać dłużej, bo już były w samym dachu. A zobaczcie, co one robią. Jeszcze będą pajacowały. Niech pajacują. Może ich trzeba trzymać w dachu jeszcze ze 2-3 minuty, zanim ich się puści do siadania, żeby na tykę siadały. Ale to też, nie wiem, niedobrze. Nauczą się, będą miały czas. Ale siadanie jest tragiczne. Chodzenie jest super, naprawdę już nie mam się do czego ja przyczepić. Wiadomo, starsi hodowcy, którzy mają swoje gołębie, mogą sobie wymyślać. Ja nie wymyślam, zadowolony jestem. Także tak. Miała być konopia za piękne siadanie. Nie było pięknego siadania, będzie mieszaneczka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Poszły w górę. Tam pojedynczo będą sobie zjeżdżać, ale nie ma tego wkrętu. O, teraz może. No tak, żeby siadały, chociaż no już cudów nie chcę. Ładnie, teraz tak. No i dobra. Trochę na ziemię niech pożerują. Nie daję im za dużo żerowania na ziemi. Się dziady robią. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No i oczywiście 15 sobie zostaje i se pajacuje, tam jeszcze górą coś przyszło. Ale na dachach, na stodołach nie ma nic, także jest dobrze, coraz lepiej, a będzie bardzo dobrze. Mówię, nie ma co się poddawać, trzeba jechać do ostatniego pióra. Ludzie mają tyle gołębi, że aby pszenicy na rynku starczyło, żebym miał gdzie kupić. Polatane, zadowolone, rozprostowane skrzydełka. A wariaciki, jak to wariaciki. Tu i tam jeszcze wziąłem jednego czy dwa bardzo wysoko. Także tak to na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do następnego gonienia. Nara, cześć.